Siemano, z tej strony Milo. Dzisiaj oczywiście jest ze mną mój braciszek kochany.
Siema!
I dzisiaj przetestujemy zabawki Fly Wheels. O jest!
Uwaga, teraz moja kolej.
Tu jest.
Ja będę najlepszy.
W tą zabawę zaangażuję też mamę i tatę.
Czyli całą rodzinę.
Fly Wheelsy mogą uzyskać nawet 320 km na godzinę. Mogą jeździć po różnych powierzchniach i dzisiaj przetestujemy te różne drogi. Najpierw kilka testów. To tak daleko. Zdziwiłem się, bo myślałem, że to poleci tam, gdzie ja chcę, a to nagle zmieniło stronę i poleciało wsiu. Aż tam. Jestem ciekawy, co by było, gdybym zrobił to mocniej.
O, to daję ci czerwonego Fly Wheelsa.
To ja ci daję to.
A ja to takie... Taci albo mamie. Dobra, ty to byłeś mechanik samochodowy, więc będziesz miał szary.
Pierwsza konkurencja polega na tym, kto dalej puści Fly Wheelsa. Prosta droga, Marcelowi już ucieka i zaczynamy od mamy.
Bo nie
Cienko, cienko, da mamie powtórzyć.
Nie popisałaś się.
Proszę bardzo.
Zobaczymy, jak ty się popiszesz.
No, wiesz, ja jestem jak na razie najlepszy stąd, więc nie macie szans.
Chyba najskromniejszy, to mi się wydaje.
Najlepszy.
O, poszedł! Panie!
No i co, mina ci zrzedła troszeczkę teraz?
Co jest? Patrz, gdzie to jest?
Zobacz.
Co i to dalej leci? Oj, zawraca.
To przez wiatr i tylko
<laughs>
Marcyś, Marcyś, Marcyś.
dlatego.
Państwa drogi.
No!
<laughs> Jeszcze raz. No, let's go. Aha. Oj, oj, oj.
O, kto jest mistrzem?
Teraz ja?
Oh yeah.
Moje było najsłabsze.
Ja jestem mistrzem.
O, jakaś była technika. Ale chyba jednak jesteś po nas.
Wygrała mama.
A ja?
A jeszcze ty.
Gotowy?
Leć, Adaś, leć. Poszedł, poszedł. Ja tak średnio bym powiedział.
Przynajmniej nie.
Chyba mamy zwycięzcę.
Za zwycięstwo są 3 punkty, za drugie miejsce 2 punkty, za trzecie miejsce 1 punkt, a 0 punktów w tej konkurencji ma Marcel!
I jeszcze ustaliłeś. Tak, jeszcze sobie ustalił, bo nie ma ostatniego miejsca. Gdybyś miał ostatnie miejsce, to byś tego nie ustalił.
0 punktów!
A, 100 punktów.
0!
W konkurencji drugiej zmieniamy.
Teren na trawiasty.
Tak, na trawiasty.
Teraz ja zaczynam.
Ja drugi.
To ty pierwszy. To ty pierwszy. Mamy linię i zaczynamy.
Do góry chyba. No i jak to teraz?
Zobaczył z trasy kolega.
O, jeszcze jest jedno przeznaczenie tego sprzętu.
<laughs> A teraz?
Pyk.
Trzy.
Dawaj Marta, dawaj Marta, energia, dawaj.
O, nie da się.
Miłosz, twoja taktyka na teren trawiasty wypadła trochę głupia, ale moje.
Jakiś problem? Dobrze, że twoja wpadła dobrze. To jest...
Jest, jestem dalej!
No nie! Marcel wygrał.
Jest lepsza, to jest lepsza.
Dobra, teraz ja.
Mama teraz pewnie pokaże. No nie, no nie wierzę.
Ja już wiem, jak mama robi. Mama nie robi tak, tylko tak.
Okej, tata, teraz ty.
Widzę, że Miłosz tak, próbował taktykę taką do góry, Marcel tak, Kasia w ten sposób. Jak tutaj zrobić? A ja spróbuję troszeczkę inaczej.
Już, już, już.
Haha! Jest! Jest!
Wiesz co, tata?
Jest!
Wolę jak robić pompki niż tańczyć.
Jest! I ta mina!
Jakie fajne.
Tak!
Konkurencja numer 3. Mamy wyrzutnię. Ona służy do... Kładziemy. Kto wyżej podrzuci Flywheelsa, wygrywa.
Ale nie tą, nie tą stroną. Ta strona jest do, od jakby to dalej, a ta strona jest kto wyżej.
Nie wiedziałem, teraz wiem.
I dlatego ja pierwszy zaczynam.
Nawet nie umiem wyciągnąć.
Chcę dodatkowe życie.
<laughs>
Ci co przynajmniej wcelowałem, a wy nie wcelujecie na pewno.
No, dawaj. <laughs> Przewracam, moim zdaniem jest to do kto wyżej.
Tak naprawdę nie jest, ale dobra.
Zmieniłem model i dowiedziałem się, że jest tu inna opona. Teraz to ich rozjadę. Spójrzcie różnicę. Tu jest opona płaska, a tutaj...
Że robisz mi chyba.
No teraz to ich rozwalę.
Jezus, nie. Daj.
Teraz wyjdzie na pewno.
0.
No.
Marcel się uwziął, że będzie robił tą stroną, więc ma jedną próbę.
Mogę jeszcze raz?
Nie.
Wygrałem!
Ale to jest blisko.
Wygrałem! To z bliska. Wygrałem!
Jak to wygrałeś?
Ale jak wygrałem? To mi konkurs, kto najwyżej podbije, tak? No wy nie wcelowaliście, a ja wygrałem!
A ja jeszcze wcześniej, tata.
Dobra, weź.
Co?
Jeszcze wcześniej celowałem.
Szczerze.
Jak wcelowałeś? Nie wcelowałeś. Kto wygrał?
Nie, wcześniej.
Wygrał Marcin Mazur.
Wystarczyło, kto wyżej podbije. No i kto wygrał? Na tym polega konkurencja. A to, że oni robili to z daleka i nie mogli wcelować, no to kogo wina? No przecież nie moja.
No to walczymy o drugie miejsce. <laughs> Mama nie wpuściła, teraz ja. Albo teraz Marcel.
O, le.
Dobra, wygrałeś.
Widziałeś to? <laughs> Ale poleciało. To działa.
A myślałem, że... Teraz ja, teraz ja. Teraz ja, posuń się, posuń się.
Bo...
Posuń się.
Dobra, ja się poddaję, do widzenia. Walczymy z mamą o trzecie miejsce. Może trzecie zajmę przynajmniej. No i super, no serio przegrałem. Ostatnia szansa.
Ej,
<laughs> Dobra, nie weszło. Koniec konkurencji. Na pierwszym miejscu tata, na drugim mama, na trzecim Marcel, na czwartym ja. Niestety, może następnym razem się uda, może w innych konkurencjach będę lepszy. Ale wiecie, to tylko fartem oczywiście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinka. Elo.